Dobry wieczór, dobry wieczór. Mam nadzieję, że mnie widać, że mnie słychać, ale standardowo poproszę o potwierdzenie na czacie, że wszystko jest ok i będziemy sobie już tutaj startować. Jest ok, super, super. Bardzo się cieszę, że jesteście. Dzisiaj bardzo fajny temat. Biteable, świetna platforma, pobawimy się nią troszkę dzisiaj. Godzinkę myślę, że zajmie to szkolenie, także nie będziemy tutaj przedłużać. Ja już udostępniam ekran i bierzemy się do roboty. A jeżeli ktoś już zna tą platformę, śmiało pochwalcie się na czacie. I oczywiście, jeżeli gdzieś się pomylę, można mnie śmiało tutaj naprowadzać. Już powinniście widzieć mój ekran. Jeżeli ktoś korzystał, śmiało proszę się pochwalić. A my sobie tutaj już pomalutku działamy. Link do platformy jest pod tym wideo, biteable kropka com, ale ja też wkleję go na czat, tak abyście mogli się tutaj przekliknąć. Jeżeli ktoś ma możliwość razem ze mną działania, to oczywiście polecam. Jeżeli nie, to oglądamy i w wolnej chwili spróbujecie stworzyć sobie coś samemu. Pani Małgorzata coś tutaj tworzyła, pani Natalia, super, pani Kasia również. Ok, no to działamy. Dwie rzeczy. Pierwsza, Biteable jest po angielsku, więc pracujemy sobie dzisiaj na wersji angielskiej i jest oczywiście konto darmowe, ma też również płatne plany. Opowiemy sobie, powiemy, co w tych płatnych planach jest, czym się różni konto darmowe od płatnego, a czy warto, to oczywiście każdy podejmie już tutaj wedle własnych preferencji. Zaczynamy. Założymy sobie standardowo konto i do tego oczywiście posłuży nam tutaj przycisk Sign Up free, tak, czyli za darmo. Kto już ma konto, to oczywiście loguje się tutaj klikając przycisk Login. Przejdziemy sobie teraz szybciutko do rejestracji. Rejestracja jest bardzo prosta. Imię i nazwisko albo samo imię, tak, podajemy maila i ustawiamy sobie jakieś hasło, więc naprawdę banalne. Oczywiście jest możliwość za pomocą Google'a czy Gmaila oraz za pomocą Facebooka się zarejestrować. Standardowo podkreślę tylko, że pamiętajcie proszę, jaką metodę rejestracji czy logowania wybieracie, no bo jeżeli raz zalogujecie się za pomocą Google'a, drugi raz za pomocą Facebooka, dla platformy mogą to być dwa różne konta, jeżeli pod spodem używacie dwóch adresów e-mail, które są różne, więc może być tak, że po prostu kiedyś ktoś się zdziwi, bo wejdzie za pomocą Gmaila, Google'a, tak, zrobi jakieś wideo, potem wejdzie, kliknie Facebooka, no i tych filmów tam nie będzie, więc uczulam, zawsze uczulam, bo po prostu fajnie się loguje tymi szybkimi metodami, ale potem musimy pamiętać, którą. Więc wybieramy sobie jedną albo standardowo za pomocą adresu e-mail i ja teraz szybko założę sobie takie konto.
Hasło musi być troszkę dłuższe niż takie króciutkie, więc musimy tutaj troszkę się wysilić. No i klikamy w niebieski, fioletowy, niebieski bardziej przycisk Sign Up, czyli właśnie rejestracja. Ok, hasło jednak za łatwe, o, ale teraz się wygłupiłem, więc teraz musimy sobie użyć jakieś takie trudniejsze. Zobaczymy teraz. Ok, udało się. Założyliśmy konto i standardowo widzimy taką ankietę, która często nam się pojawia w Genially, w Canvie, w innych narzędziach, co najlepiej Ciebie opisuje i chyba nawet to się identycznie nazywa w Genially, identyczne pytanie zadają. No i mamy biznes, mamy jakąś tutaj agencję marketingową, nauczyciel, szkoła właśnie lub jakiś administrator w szkole, uczeń, ktoś z rządu, tutaj non-profit, osobiste lub inne. No myślę, że większość z nas tutaj wybierze nauczyciel, więc to jest ta trzecia opcja z okularkami. Tak jak mówię, to też nie ma tutaj znaczenia, tak jak w Genially, po prostu to jest takie badanie rynku i w każdej chwili można to zmienić. Wybierzmy sobie zatem trzecią opcję i możemy stworzyć, zaprosić jeszcze dwie osoby do zespołu. Na darmowym koncie możemy tworzyć właśnie zespoły trzyosobowe, w tym oczywiście my, więc dwie osoby możemy sobie doprosić. Jeszcze będę pokazywał, jak to zrobić w trakcie, więc na razie kliknę tutaj na dole przycisk może później, maybe later, może później i pokażę potem, jak ewentualnie dopraszać członków do zespołu. Chodzi o to, że możemy oczywiście pracować w kilka osób nad jednym materiałem wideo, więc możemy sobie takie małe grupki tutaj robić. Jeżeli ktoś oczywiście zna już maile, na przykład tutaj koleżanek i kolegów z pracy bądź znajomych, chcecie tworzyć razem, no to jak najbardziej na tym etapie już można podać adres e-mail znajomych, tak, i kliknąć ten niebieski przycisk, jeżeli już wiecie, że chcecie z kimś na pewno współpracować. Ale tak jak tutaj mówiłem, ja wybiorę na razie, pominę ten krok po prostu. I jesteśmy na świeżutkim koncie utworzonym właśnie w Biteable. Jeżeli ktoś już zakładał teraz razem ze mną, to dajcie znać, czy też się udało, napiszcie gotowe. Będę wiedział, że też jesteśmy już na tym samym, jesteście na tym samym etapie i przejdziemy sobie dalej. Co my tu widzimy? Widzimy kilka takich, powiedzmy, na górze wiadomości powitalnych. Je można jak najbardziej tutaj tym iksikiem zamknąć, jeżeli już nas będą irytować. Pierwszy z nich to jest taka wiadomość powitalna, drugi to jest tutorial wideo, jak tworzyć filmy. My to sobie dzisiaj omówimy. No i trzeci, trzeci tutaj prostokącik, jeżeli na niego klikniemy, to będziemy mogli zaprosić tutaj właśnie znajomych do zespołu, czyli to, co mogliśmy zrobić przed chwilą. Na dole jest już wyszukiwarka, wyszukiwarka szablonów i może będziemy z niej korzystać, może będziemy to robić troszkę inaczej, ale tutaj już możemy zacząć wyszukiwać fajne szablony i po prostu je przeglądać. I jeżeli sobie zjedziemy niżej, to widzimy te szablony. Jest ich tu naprawdę, naprawdę dużo, to są chyba nawet miliony. One oczywiście są pogrupowane w odpowiednie kategorie, odpowiednio ponazywane, więc my sobie skorzystamy z wyszukiwarki, no bo nie będziemy przeglądać milionów materiałów wideo, żeby wybrać coś dla siebie.
Ale o tym za chwilę. Skorzystamy sobie jeszcze może najpierw tutaj z menu po lewej stronie. Jak gdy sobie je rozwiniemy, no to mamy kilka zakładek. I zobaczcie, że zakładka moje wideo, szablony i nowe wideo, czyli tak to tłumaczymy od razu z angielskiego. Moje wideo, druga to jest szablony, a trzecia to jest nowe wideo, utwórz nowe wideo. To te trzy zakładki są widoczne również tutaj, czyli na ekranie głównym. Zobaczcie, szablony, moje wideo i stwórz nowe wideo. Czyli to jest jedno i to samo, będziemy z nich oczywiście korzystać. Dodatkowo mamy zakładkę Upgrade, która jest tutaj i tutaj w dwóch miejscach. Mamy zakładkę Chat, czyli właśnie support, to jest tutaj i również po prawej stronie na górze. Mamy też pomoc, czyli to jest też tutaj i tutaj. Zobaczcie, że to się w wielu miejscach powtarza, więc ja nie będę po prostu omawiał tego i tu, i tu. Omówimy sobie szybciutko, co to jest tylko właśnie po tej jednej stronie. Mamy potem ustawienia konta, Account Settings. Tutaj przejdziemy kolejne Biteable Homepage, to przejdziemy do strony głównej, tej, tej, której widzieliście przed zarejestrowaniem, więc nie będę nawet tego klikał, po prostu wyjdziemy z-, wtedy z tego panelu. No i ostatni przycisk to jest wylogowanie się z naszego konta. Na dole widzimy swoje imię, które wpisaliśmy, no i adres e-mail, więc to tak szybko sobie omówiliśmy. I o co chodzi z tymi opcjami? No myślę, że wylogowanie to każdy wie, o co chodzi, tak? Strona główna to też wiadomo, o co chodzi. E, tutaj mamy centrum pomocy i gdy klikniemy sobie centrum pomocy, przechodzimy oczywiście po angielsku. E, mamy takie krótkie jakieś, e, samouczki, jak na przykład zaprosić kogoś do zespołu, jak udostępnić wideo, e, jakieś tutaj triki, porady. My to sobie dzisiaj wszystko będziemy robić po polsku, więc nie będziemy tutaj, e, w tym centrum pomocy przebywać. Jeżeli chodzi o ustawienia konta, czyli Account Settings w naszym lewym menu, zobaczcie, co my tutaj możemy zrobić. Możemy zmienić swoje imię i nazwisko, tak jak ustawiliśmy, możemy zmienić swój adres e-mail, możemy zmienić swoje, swoje hasło, czyli takie standardowe operacje na koncie. Na dole, jeżeli ktoś wybrał, że nie jest nauczycielem, a jest, albo wybrał, że jest, a nie jest, to można oczywiście to sobie tutaj zmienić. I tu jeszcze można wybrać swoją rolę, tego nie trzeba wybierać. Tutaj zobaczcie, mamy takie propozy-, propozycje jak jakiś designer, marketer, no, ktoś tutaj ze sprzedaży, to myślę, że to do nas nie pasuje, chociaż tutaj learning to może jeszcze jakieś tutaj nauczanie by nam tutaj pasowało, ale tej opcji nie trzeba tutaj wybierać. Czyli mamy zaznaczone, że jesteśmy nauczycielem, w każdej chwili można to zmienić, ale zostawiamy jak jest. Jest tutaj też opcja odnośnie kasowania konta. Jeżeli nam się już znudzi to konto, to możemy je oczywiście skasować. My tego nie robimy. I jest opcja upgrade'owania, czyli tego kupna wyższego planu. Zaraz sobie jeszcze o tych planach troszkę porozmawiamy.
No właśnie, przejdźmy zatem dalej do, zobaczcie, mamy na górze, mamy takie cztery pozycje w naszych, jesteśmy cały czas w ustawieniach konta, e, jesteśmy tutaj na pierwszej pozycji, a teraz możemy przeskoczyć sobie na pozycję drugą, czyli właśnie na subskrypcję. E, I tutaj zobaczymy te płatne plany. My sobie dzisiaj pracujemy na planie darmowym, on jest forever free, czyli właśnie dożywotnio darmowy. E, I co ten plan posiada? Możemy mieć e, tak zwane miejsca w zespole, zobaczcie, to są trzy. E, no i to jest w większości planów jest trzy, tylko w tym najwyższym jest pięć. Chodzi o to, że możemy właśnie mieć zespoły maksymalnie trzyosobowe, czyli możemy doprosić sobie jeszcze dwie osoby do zespołu. E, no i czym się ten plan darmowy charakteryzuje? On oczywiście będzie troszkę okrojony, tak, żeby zachęcać do przejścia na te płatne plany, ale pokażę Wam, że on jest naprawdę fajny. Charakteryzuje się tym, że będziemy mieli taki znak wodny z Biteable, ja Wam to pokażę, więc nie będziemy, tego znaku wodnego się nie możemy pozbyć na planie darmowym. Nie będziemy mieli takiej jakości H D, czyli będziemy mieli całkiem dobrej jakości filmy, ale nie będą one jakości H D. I jeszcze takich ciekawszych rzeczy, co, na tu, co tutaj niestety fajnego nie będzie, no to słuchajcie, oczywiście możemy, będziemy mogli wgrywać własne wideo, ale ono będzie bez dźwięku i to właśnie jest tutaj ta pozycja, czyli własne filmy możemy wgrywać, ale mm, niestety dźwięku w nich nie będzie. To jest dopiero w tych dwóch najwyższych planach. I co tu jeszcze takiego jest, co by nam tutaj mogło troszkę poprzeszkadzać? O, wiem. Użycie komercyjne. Niestety ten plan darmowy nie pozwala na użycie komercyjne, ale oczywiście na użycie edukacyjne jak najbardziej i dopiero te wyższe plany pozwalają na użytek komercyjny, czyli jeżeli chcielibyśmy zarabiać na tym wideo, no to już musimy mieć jeden z tych planów wyższych, no co oczywiście ma sens, tak, bo w tym planie najniższym i tak będziemy mieli znak wodny taki w dolnym prawym rogu, więc no i tak byśmy tego nie sprzedali. Pani Ewa pyta, czy można zmieniać zespoły po jakimś czasie? Jak najbardziej. Wydaje mi się, że tak, że po zaproszeniu możemy usunąć takiego członka zespołu. Zaraz możemy jeszcze ewentualnie zaprosić, drugie moje konto zaprosimy i zobaczymy, czy nam się to uda. Więc to są takie główne różnice, tak? Te plany tam dalej między sobą się już różnią. Na przykład w tym najwyższym planie mamy jeszcze więcej troszkę scenek do wyboru, jeszcze więcej dodatkowych takich szablonów. Gdzieś tutaj mamy mm, powiedzmy priorytet, priorytet na pomocy takie, czyli jeżeli mamy z czymś problem, no to te dwa najwyższe plany mają najwyższy priorytet i powiedzmy ta pomoc z Biteable zajmie się najpierw tutaj oczywiście tymi osobami, które mają ten plan wyższy i tak dalej, i tak dalej. Niektóre takie e, całkowicie niepotrzebne rzeczy, niektóre całkiem fajne, e, ale jak najbardziej popracujemy sobie dzisiaj na darmowym koncie i zobaczcie, że dużo fajnych rzeczy można e, zarobić.
E, Ok, jeżeli chodzi o te plany płatne, no to tutaj są ceny. E, One najtańsze oczywiście nie są. Mamy ten plan taki plan plus, już jest całkiem fajny, już możemy działać komercyjnie. No i on kosztuje chyba miesięcznie dwadzieścia dziewięć dolarów. No czyli już jeżeli ktoś na tym chce zarabiać, no to musi powiedzmy jakieś te sto parę złotych przeznaczyć miesięcznie, żeby czerpać z tego już zyski. Dobra, ale my pracujemy na darmowym, nie będziemy tutaj już bardziej się na tym skupiać. Przejdźmy do kolejnej zakładki, to jest właśnie team, czyli drużyna i tutaj zobaczcie, mamy jedno miejsce zajęte, tak? Tam był opis właśnie po angielsku, że mamy trzy miejsca. Miejsce pierwsze jest zajęte przez nas i możemy doprosić jeszcze dwóch członków. No i zaraz spróbujemy tutaj sobie szybko zaprosić moje drugie konto. Zobaczymy, co się wydarzy. Potwierdzamy. I jest zaproszony. No i proszę zobaczyć, po prawej stronie jest przycisk Remove, czyli możemy po prostu takiego członka z zespołu skasować. Więc w każdej chwili można te, te osoby, które zaprosiliśmy, usunąć, no i oczywiście dodać nowe. Potwierdzam i zostanie to konto skasowane. Ok, więc tak możemy sobie dopraszać tutaj ludzi. I ostatnia opcja w naszych ustawieniach to jest zakładka e-mail i tu są po prostu powiadomienia. Jakiego typu powiadomienia chcemy dostawać na maile? Gdy zaktualizujemy sobie konto, tak, na przykład jakieś ważne rzeczy odnośnie płatności, odnośnie e, jakiejś tutaj subskrypcji, no to to jest automatycznie włączone i tego nie możemy odznaczyć, zawsze będziemy dostawali powiadomienia. E, Następne powiadomienie to już możemy wyłączyć. E, Otrzymamy maila, gdy nasze wideo jest gotowe do obejrzenia lub pojawił się jakiś błąd. Ja Wam pokażę, że to wideo trzeba przygotować i odpowiednio zbudować. Oczywiście to jest w cudzysłowie zbudować, to jest kliknięcie jednego przycisku, ale ten proces chwilkę trwa i potem możemy dostać powiadomienie, że nasze wideo jest już gotowe albo wystąpiły jakieś błędy. Następne powiadomienie, dostaniemy maila, gdy ktoś obejrzy nasze wideo po raz pierwszy, bo my możemy to wideo udostępniać ludziom za pomocą linka i wtedy, gdy ktoś pierwszy raz obejrzy nasze wideo, no to możemy dostać powiadomienie. Jeżeli nie chcemy, to można sobie to odznaczyć. I ostatnia opcja to są dzienne raporty z obejrzeń naszego, naszych materiałów. Ta platforma właśnie udostępnia mm, takie, powiedzmy, statystyki. Oczywiście na koncie darmowym one będą bardzo uproszczone, na tych kontach płatnych będą bardziej rozbudowane, ale możemy na przykład dostać maila, że e, słuchaj, dzisiaj na przykład Twoje wideo zostało obejrzane e, tam powiedzmy sto razy. Więc całkiem fajne, jeżeli nam zależy na tym, to możemy to sobie zostawić. W każdej chwili te trzy opcje na dole możemy wyłączyć, żeby otrzymywać mniej maili od Biteable.
To były ustawienia konta, czyli wchodziliśmy tutaj, pamiętacie, byliśmy na ekranie głównym, wchodziliśmy, rozwijaliśmy sobie tutaj menu i było tutaj Account Settings. Nie omówiliśmy jeszcze tych dwóch pozycji. Pierwsza, powiedzmy, to jest upgrade, to trafimy do ekranu, na którym już praktycznie byliśmy. Zobaczcie, on tylko troszkę inaczej wygląda. Tutaj widzimy te, te nasze konta, tak, my pracujemy na darmowym i widzimy, ile one kosztują. Możemy sobie zjechać i tutaj też widzimy to porównanie, czym się te plany między sobą różnią, więc już na tym ekranie tak naprawdę byliśmy. I ostatnia opcja to jest support chat. I gdy go klikniemy, rozwinie nam się po prawej po prostu możliwość napisania do tutaj do ludzi, którzy pracują w Biteable z jakimś tam pytaniem. No oczywiście niestety po polsku do nich nie napiszemy, więc musimy napisać ewentualnie po angielsku, jeżeli mielibyśmy z czymś problem. Ale myślę, że dzisiaj problemów nie będzie, więc zamykamy to sobie i działamy. Zobaczcie, że po prawej stronie też jestem na ekranie i tutaj też mogę zaprosić ludzi do zespołu, więc to często nam będzie wyskakiwać takie, takie małe fragmenciki, które gdzieś nas mogą przekierować i tutaj też jest właśnie możliwość zapraszania ludzi do zespołu. Ok, kochani, to zostało nam tak naprawdę te trzy opcje. Ja tylko wspomniałem, do czego one służą, ale jeszcze nie klikaliśmy. Pierwsza zakładka Templates, czyli właśnie szablony. I tutaj na tym ekranie już byliśmy od razu po zarejestrowaniu. Mamy szablony, z których będziemy sobie zaraz coś wyszukiwać. Gdy już coś stworzymy, to te materiały pojawią się w zakładce Moje wideo. I jak gdy teraz tu przejdę, zobaczcie, też już tu byliśmy przez chwilę, jest tu informacja, że niestety no jeszcze nie ma tutaj żadnych wideo, jeszcze nic nie stworzyliśmy. No i ostatnia zakładka, zakładka Stwórz nowe wideo. No to myślę, że się domyślacie, jeżeli klikniemy, to zaczniemy tworzyć swoje wideo. Bardzo się cieszę, że tu jesteś i oglądasz to szkolenie. Kawałek szkolenia, który przed chwilą zobaczyłeś bądź zobaczyłaś, jest szkoleniem, które odbyło się w ramach klubu Genialnego Nauczyciela, gdzie dostęp do tego klubu jest płatny. Dlatego prezentujemy Ci taką mikrodawkę i mam nadzieję, że tym oto właśnie fragmentem zainteresowaliśmy Cię i chcesz obejrzeć to nagranie do końca. E, oczywiście możesz to zrobić pod tym filmem. Jest link, w którym możesz nabyć dostęp do pełnego, całego nagrania, także jeżeli temat Cię zainteresował, chcesz zgłębić go jeszcze bardziej, kliknij w link poniżej, pod nagraniem, wykup pełny dostęp do nagrania i korzystaj z niego, kiedy tylko chcesz. Dostęp do tego nagrania będzie dla Ciebie już dożywotni. Także zachęcam Cię, kliknij na dole w link i do zobaczenia w pełnym nagraniu. Cześć!